Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cieszymy się Waszą obecnością, też dziękujemy za czas, za to, że jesteście tutaj razem z nami, aby świętować oktawę świąt wielkanocnych. Dzisiaj nasze dzieci, Wasze dzieci chcą nam zaprezentować spotkanie z Jezusem Zmartwychwstałym. Będzie to trzy sceny, kiedy Pan Jezus spotka się z Marią Magdaleną, przekaże władzę nad Kościołem świętemu Piotrowi i trzecia scena, kiedy Pan Jezus rozpozna, uczniowie rozpoznają Go biegnących do Emaus. Także bardzo serdecznie zapraszamy. Pomiędzy każdą sceną uświetni nasza scholka pięknym śpiewem o zmartwychwstaniu Jezusa.
Miejsce Kalwarii Golgota. Na tym wzniesieniu, przypominającym czaszkę człowieka, został ukrzyżowany Jezus Chrystus, Syn Boży. Jezus przyprowadzony na miejsce umiera na krzyżu. Oprawcy pchnęli go, a potem skrępowali ręce sznurami i zaczęli przebijać gwoździe. Największą mękę cierpiał jednak, gdy przebijano mu nogi. Wisząc na drzewie krzyża, Jezus nieustannie modlił się wersami z psalmów i proroków, aby pokazać, że to właśnie w nich wypełniły się słowa Starego Testamentu. Korona cierniowa była tak ciężka, że głowa opadła Jezusowi na piersi. Krew zalewała oczy, włosy, brodę i usta. Całe ciało miał pokryte siniakami, guzami, ranami. Stojący pod krzyżem skazańca wołali z nienawiścią i pogardą. Innym pomagał, a sobie pomóc nie może. Jesteś Synem Bożym, więc zejdź z krzyża. Zejdź z krzyża, a uwierzymy, że jesteś Mesjaszem. Jezus popatrzył w górę i powiedział: Ojcze, nie poczytaj im tej winy. Kiedy Jezus umierał na krzyżu, nastąpiły dziwne zjawiska. Słońce zaćmiło się, a gęsta ciemność spowiła ulice Jerozolimy. Zwierzęta domowe ryczały trwożnie. Wszyscy z niepokojem patrzyli w niebo.
Około trzeciej Jezus zawołał silnym głosem: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Po ustąpieniu ciemności zebrani ujrzeli Jezusa bladego, słabego i wycieńczonego. Ostatkiem sił Jezus wypowiedział ostatnie słowa. Pragnę, wypełniło się. Ojcze, w ręce Twoje oddaję ducha mego. I skonał Jezus. Jednak Jego odejście nie stało się końcem, ale początkiem triumfu życia nad śmiercią, nadziei nad rozpaczą, miłości nad nienawiścią.
Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus łamał śmierci moc, Jezus jest Panem. O Alleluja, powiedz życia se Królem Królów jest. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, On jest Panem ziemi tej. Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierci moc, Jezus jest Panem. O Alleluja, powiedz życia se Królem Królów jest. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, On jest Panem ziemi tej.
Na dworze już świta. Muszę iść do grobu Pana. Dobrze, że Józefowi udało się załatwić u Piłata zgodę na pochowanie mistrza w oddzielnym grobie. Teraz mogę przygotować ciało na wieczny spoczynek. Tylko kto mi pomoże odsunąć kamień, którym jest zakryty grób? Gdyby tu był Piotr i inni uczniowie. Może mi się uda poprosić żołnierzy, aby odsunęli głaz i wtedy będę mogła wejść do środka.
Co się dzieje? Ziemia drży. Co to za dziwny blask tam na górze? A dokąd biegną żołnierze? Poczekajcie! Gdzie biegniecie? Co się dzieje tam na górze? Uciekają, jakby się czegoś przestraszyli? Co oni takiego zobaczyli? Kamień odwalony? Grób jest pusty. Pozostałe same chusty. Ale gdzie jest ciało Jezusa? Czyżby ktoś je zabrał? Ale dokąd? I po co?
Kogo szukasz?
Panie, czy Ty opiekujesz się tym miejscem? Tutaj złożone było ciało mojego mistrza. Dzisiaj przyszłam, aby je namaścić. Ale grób jest pusty. Czy nie wiesz, kto zabrał ciało Jezusa?
Mario, nie poznajesz mnie?
Chyba mnie słuch zawodzi. Panie, masz głos podobny do Jezusa. Jak to możliwe? I skąd znasz moje imię?
Mario, to ja, Jezus. Nie pamiętasz, jak mówiłem, że będę musiał cierpieć i umrzeć na krzyżu, ale po trzech dniach zmartwychwstanę?
Panie, trudne były Twoje słowa. Nie zawsze wszystko mogliśmy zrozumieć. Raduję się, że mogę Cię znów zobaczyć.
Idź teraz do moich uczniów i powiedz im to, co widziałaś, że żyją.
Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. On żyje, On żyje. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. On żyje, On żyje. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan.
Piotrze, Piotrze, otwórz. Wiem, że tam jesteś. Nie poznajesz mnie? To ja, Maria Magdalena.
Kobieto, czego tak krzyczysz?
Chcesz na nas jakieś nieszczęście sprowadzić?
Piotrze, widziałam go, tak jak ciebie teraz. Rozmawiałam z nim.
Mów po kolei, bo nic nie rozumiem. Kogo widziałaś? Z kim rozmawiałaś?
Piotrze, rano, kiedy poszłam do grobu, spotkałam Jezusa. Najpierw myślałam, że to był ogrodnik, ale on powiedział moje imię. Mówił wiele razy o tym, że będzie cierpiał i umrze na krzyżu, a potem zmartwychwstanie. Piotrze, Mistrz zmartwychwstał, tak jak on zapowiedział.
Kobieto, chyba rozum straciłaś! Jezus żyje? To niemożliwe!
Ale to prawda. Jeśli nie wierzysz, idź sam i zobacz. Grób jest pusty.
Maria miała rację. To, co mówił Jezus, wypełniło się do końca. Jest tu kto?
Piotrze, to ja, Jezus.
Panie, Ty żyjesz! Maria mówiła, że cię spotkała, ale nie mogłem uwierzyć. Kiedy jednak przyszedłem do grobu i zobaczyłem, że jest pusty, zrozumiałem, że ona mówiła prawdę.
Piotrze, chodziłeś ze mną przez te wszystkie dni. Widziałeś, co czynię i robię. Czy dotąd mnie jeszcze nie poznałeś?
Panie, jestem tylko rybakiem, a twoje słowa nieraz były trudne do zrozumienia.
Pamiętasz ten dzień, kiedy spotkaliśmy się po raz pierwszy?
Tak, wracaliśmy z nocnego połowu razem z Andrzejem i innymi. Ty stałeś na brzegu. Przy, kiedy przypłynęliśmy, kazałeś nam wracać i od nowa zarzucić sieci. Byłem zmęczony i zdenerwowany, ale patrzyłeś na mnie tak, że nie mogłem odmówić. Jeszcze nigdy nie złowiliśmy tylu ryb, jak wtedy. I powiedziałeś, pójdź za mną, a uczynię cię rybakiem ludzi. Zostawiłem wszystko i poszedłem za tobą.
Piotrze, Tobie dam klucze Królestwa Bożego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie.
Panie, ale czy jestem godzien tego? Czy moja wiara nie jest zbyt słaba? Tyle razy zwątpiłem w Ciebie. W tę noc, kiedy szedłeś po wodzie, chciałem iść do Ciebie. Ty zgodziłeś się. Poszedłem i co z tego? Wystarczyła większa fala i podmuch wiatru, a zacząłem tonąć. Albo wtedy, kiedy rozpętała się burza na jeziorze. Byłeś z nami w łodzi i nic złego nie mogło się nam przydarzyć. Ale baliśmy się jak dzieci. A w dzień, a w dzień, kiedy cię pojmano, trzy razy się zaparłem ciebie, choć kilka godzin wcześniej mówiłem, że jestem gotowy oddać życie za ciebie. Panie, jestem osobą grzeszną. Przebacz mi.
Piotrze, czy kochasz mnie?
Tak, Panie, wiesz, że cię kocham.
Paś owce moje. Piotrze, czy kochasz mnie?
Tak, Panie, wiesz, że cię kocham.
Paś baranki moje. Piotrze, czy kochasz mnie?
Panie, Ty wiesz wszystko. Ty wiesz, że cię kocham.
Paś owce moje. Odchodzę do Ojca mego, ale nie zostawię was samych. Ja będę z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Co to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze?
Jesteś chyba jedynym w Jerozolimie, który nie wie, co się tam wydarzyło.
A cóż się takiego stało?
To nie wiesz, co stało z Jezusem z Nazaretu? Nasi arcykapłani i starsi wydali go na śmierć i ukrzyżowali.
A wy, co o tym sądzicie?
On był potężnym prorokiem w mowie i czynie wobec Boga i ludzi. Tłumy za nim chodzili, a on uzdrawiał i nauczał.
Napisane jest: niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci doznają oczyszczenia, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię.
Tak, Panie, wielu chorych i potrzebujących odeszło od Niego uzdrowionych.
Ale jeden z jego uczniów, Judasz, wydał go w ręce arcykapłanów i starszych. Przyszli po niego do Ogrodu Oliwnego z kijami, jak po najgorszym złoczyńcę, a jego uczniowie uciekli, jak zwykle tchórze.
Napisano: uderzę pasterza, a rozproszą się owce stada.
To nie wszystko, Panie. Zanim wydano wyrok, był biczowany, pluty, popychany, a on to wszystko przyjmował z pokorą, nie złorzecząc nikomu.
Tak napisano: podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem swojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, dręczony, nawet nie otworzył ust swoich.
Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane w krwawej męce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój.
Kiedy przyprowadzono go na Golgotę, jego krzyż był pomiędzy krzyżami dwóch złoczyńców.
Napisano: w poczet złoczyńców został zaliczony.
Kiedy umierał, słońce straciło swój blask, ziemia drżała, zwierzęta złowieszczo ryczały.
Kiedy skonał, nie połamano mu nóg, ale dla pewności przebito bok.
U proroków napisano: kość jego nie będzie złamana, będą patrzeć na tego, którego przebili.
Serca wasze nie są skore uwierzyć w to, co mówili prorocy. Słuchaliście, a nie zrozumieliście. Patrzyliście, ale nie zobaczyliście.
Panie, dzień się kończy i wieczór się zbliża. Zostań z nami, a jutro ruszysz dalszą drogę.
Jak rozmawiał z nami, czułem się tak, jakby był kimś znajomym.
To był nasz Pan, ale my poznaliśmy Go dopiero po łamaniu chleba.
Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz się nią wejść. Zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść. Zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć.
Jezus zmartwychwstał tak, jak zapowiedział. Pan i Mistrz pokonał śmierć. Choć niedługo miał odejść do domu Ojca, to wśród uczniów Jezusa zapanowała radość i gotowość do niesienia nowiny o zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa innym ludziom.
Ofiarowali Panu swoje serca, by dzielić się miłością z innymi. Oddali swoje ręce, aby wszędzie czynić dobro. Oddali swoje usta, aby głosić chwałę Pana po krańce ziemi. Oddali swoje oczy, by dostrzegać potrzebujących. Czy my dzisiaj gotowi jesteśmy nieść miłość tam, gdzie nienawiść, nadzieję tam, gdzie zwątpienie, radość tam, gdzie smutek?
Bóg nie umarł, Jezus żyje, Bóg nie umarł, Jezus żyje, Bóg nie umarł, Jezus żyje, daj mu ręce swe, daj mu nogi swe, daj mu serce swe, bum, bum, daj mu duszę swą, on moim Panem jest. Bóg nie umarł, Jezus żyje, Bóg nie umarł, Jezus żyje, Bóg nie umarł, Jezus żyje, daj mu ręce swe, daj mu nogi swe, daj mu serce swe, bum, bum, daj mu duszę swą, on moim Panem jest.
Narrator Julia Małysa.
Jezus, Adam Małysa.
Kleofas, Oliver Szczesiak.
Piotr, Aleks Pachuch.
Uczeń, Adam Jakubowicz.
Maria Magdalena, Wiktoria Modzelewski oraz Solka Hosanna.
Ja w swoim imieniu chciałam bardzo serdecznie podziękować naszym przepięknym aktorom, Scholce Hosanna, pani Justynce, pani Stasi Ledzińskiej, panu Józefowi Ledzińskiemu, bardzo i oczywiście rodzicom, którzy naprawdę włożyli duży bardzo trud, żeby dzieci się nauczyły, żeby przygotować stroje. Mamy nadzieję, że wam się to wszystko podobało. Szczęść Boże!